I pojechać tam, gdzie zaczyna się las. Ale nic nie podjeżdża. Tylko przystanek pełen ludzi ruszył i pędzi. W tej prędkości widzę, jak czerwone tramwaje z nonszalancją rozbrykanym mkną po torach.
Czy pani nie boi się tego nurtu pod nami? Wyjeżdżamy z dzikich zarośli na pola, zrywa kłos zboża, podaje jak róże i pyta, czy można zrywać kwiaty, czy można z pani ust zrywać pęki maków na wianki? Byle jaki deszcz nie daje mi spać.
Monsieur Andrzej, à travers bois, me conduit à la scierie. Il raconte les ruisseaux qui sillonnent les fourrés, s'arrête soudain sur un petit pont, demande si je n'ai pas peur.
Sosna. Jest trwała. Ma duże sęki, duże jak ogórki. Świerk. Mocny, ale sęki cienkie.
Sądzisz, że potrafisz odróżnić how I wish, how I wish you were here. Włosy i gitarę Gilmoura od starego snu? Naprawdę myślisz, że potrafisz zagrać pojedyncze nuty dotyku mej ręki? Potem w środku zimy larwy wierszy chodzą im po głowach, znajdują tam sobie miejsce na przepoczwarzenie i wylatują, uciekają.
Pourtant, le dieu à l'aspect de Priape ne pouvait durer. Il a rejeté son attribut capital. Dans sa métamorphose fragile, il attend d'autres temps. Peut-être crains-tu que je ne sois destructrice, mais quand je m'exprimerai dans une bonne langue, peut-être deviendrons-nous des alliés. Ou peut-être arborerons-nous des tatouages guerriers. Qui es-tu?
Nie opowie o brzozach, którym plotła warkocze, ani o miejscach, gdzie rydze grały z nią w ciuciubabkę. A potem rodzi się świerk, sosna, cały las. Jej plafon przesypuje dni, układa tekst do klepsydry. Dziś zasnęła Matylda. Egipt słoneczny. Londyn czerwony, of course. Razem przybierają nowoczesne formy radości. W środku lasu jest wielki, kolorowy plac zabaw. Amy Winehouse i inne portrety na powitanie. Ogromne, krzywe lustra wygładzają każdą myśl. Tramwaj. Podjechał tramwaj z tabliczką Powrót do miasta. Jedziemy przez pola. Już świta. Już miasto. Już dom. Ale cóż to? Tramwaj ucieka z torowiska i wjeżdża w podwórze. Pełne poszarpanych, smutnych.
On the childhood's legs overturned. It's not clear that it didn't slide and skid. It's not clear that it didn't turn his back, too carelessly leaving legs, astonished immature legs in the air. Maybe it wasn't strong enough to pull so much youth. Maybe he counted on someone, holding him strongly, catching him firmly, put him back, or holding for even a second.
Może nie był dość silny, aby udźwignąć aż tyle młodości. Może liczył, że ktoś go powstrzyma, mocno złapie, solidnie ustawi lub potrzyma choć przez sekundę, potrzyma nogi. A teraz sznur sunie, sznur butów, czarny i bosy.
Dziękujemy bardzo. Merci beaucoup. Thank you very much.
Wspaniały wieczór.
Lovely.
Drodzy Państwo.